Witam serdecznie.
I co to za uczucie zdobyć pierwszy pas w twojej kategorii?
Teraz się bardzo cieszę. Będę się nim delektował bardzo długo. Aczkolwiek nie wiem, jak mam to interpretować, bo wiele osób mi pisało and still, wiele osób mi and new. Ja się w sumie czuję już prawowitym tym posiadaczem tego pasa. Dlatego bardzo się cieszę, ale z drugiej strony nie jestem zaskoczony. <laughs>
W zapowiedzi mówiłeś, KSW chce, żebym przegrał. Jak trudna była dla ciebie ta walka?
Była to trudna walka, ale nie była to jakaś mega ciężka walka, która mnie zaskoczyła. Jedynie co mnie zaskoczył, to zrobił mi na początku zejście do nóg. Myślał, że mnie przewróci, ale to nie jest takie proste. Ja byłem na to przygotowany. To było jedyne w sumie zaskoczenie. Cały parter wiedziałem, jak będzie wstawał, wiedziałem, że będzie mnie podcinał. Doskonale sobie zdawałem z tego sprawę, dlatego wiedziałem w miarę go kontrolować w tym parterze.
Właśnie, czy z twojej perspektywy uważasz, że dominowałeś w każdej minucie tej walki?
Nie, w każdej nie. Były takie, za dużo się cofałem generalnie do tyłu. Dostałem <laughs> zjebkę od swojego trenera, że miał być jeden, dwa kroki w tył i do boku, a ja za dużo mu pola oddawałem, on mnie zamykał pod klatką. Z tego wynika mu parę ciosów dostałem. Ale no, potrzebowałem może tego, no potrzebuję takich walk, nie mogę, no potrzebuję takich walk, żeby się uczyć, no jakby nie było, najwięcej z walk się wynosi.
W Ankosie to już jest trzeci pas, czy jakoś bardziej pozytywnie jeszcze to na ciebie wpływa?
Tak, oczywiście to słynie tylko o perfekcyjności mojego trenera Andrzeja Kosielskiego, jak doskonale prowadzi nasz klub.
No, ten pas na twoim ramieniu ciężki?
Ciężki, bardzo ciężki. <laughs>
Że jakie teraz plany? Idziesz imprezować, jeść? Kiedy wracasz na salę?
No, szczerze powiem, że na salę wrócę, nie wiem, w lipcu gdzieś. Teraz jadę na zasłużony odpoczynek, trenowałem bardzo ciężko od początku roku, dlatego potrzebuję też odpoczynku, nie mogę szybko wrócić na salę, bo nie chcę się tym przejść, po prostu chcę się delektować tą moją karierą, chcę trenować jak najdłużej i po prostu teraz myślę, nie wiem, z 3 tygodnie zasłużonego odpoczynku i wracam dalej do ciężkiej pracy.
No, na twarzy kilka siniaków, czy jakieś mocniejsze kontuzje odczuwasz?
Nie, nic, tylko siniaki na twarzy.
Obrona to rzeczywiście zawsze trudniejsza rzecz. Przed chwileczką wychodził stąd Łukasz Chlewicki, wie, że on patrzy na ten pas, on już o nim myśli.
Co, co?
Łukasz Chlewicki stąd przed chwileczką wychodził i on tak patrzy sobie na ten pas.
O, na pewno patrzy, raz już walczyliśmy, raz przegrał. Każdy będzie patrzył, każdy będzie chciał mi go zabrać. Ale mówię, to nie takie proste, to naprawdę, naprawdę będę go dzielnie bronił.
No tylko wiesz, Łukasz Chlewicki, wszyscy mówią, że naprawdę czym starszy, tym po prostu jest jeszcze, jeszcze lepszy, więc masz świadomość tego, że czym dłużej <laughs> będziesz czekał, tym może być coraz ciężej.
Proszę cię, zapraszam. Ja jestem młodszy, ja bardzo ciężko trenuję, mam doświadczonych też rywali w swoim klubie. Oczywiście nie ujmuję Łukaszowi Chlewickiemu, jest to mój bardzo dobry kolega, jeszcze lepszy zawodnik, ale no znam swoją wartość i naprawdę ciężko trenuję, żeby być tym mistrzem i żeby go później bronić.
Jeśli rozumiem, że 27 maja to będzie rzeczywiście taka data, którą będziesz pamiętał do końca życia.
Tak.
Dziękujemy.
Dziękujemy za wywiad.
Bardzo dziękuję.
Gratulacje.